Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest dzień, kiedy w końcu chowam te wszystkie dekoracje świąteczne. Jak widzicie, jeszcze coś tam nam zostało. Choinkę rozebrałam całkiem szybko, ponieważ na święta wyjechaliśmy i tą choinkę sobie kupiliśmy wcześniej. No i ona padła, po prostu nam upadła, więc już ją rozebraliśmy. Zostały tylko dekoracje, ta girlanda na schodach i te rzeczy. Właśnie miałam kupić worki 120, ale nie było, bo pojechałam do Pepco, musiałam dokupić dwa pojemniki, które kosztują 20 zł, więc fajnie, bo ta cena się nie zmieniła. Cały czas jest taka sama, przystępna. I nie wiem, czy Wy też tak macie, ale u mnie przynajmniej jest tak, że jak wypakowuję te wszystkie rzeczy świąteczne i później chcę je spakować, to okazuje się, że tych pudełek jest mniej niż było, <laughs> albo się nie mieszczę, nie wiem, więc to jest stricte na tą girlandę i jakieś tam drobne dekoracje. Też w Pepco kupiłam papier do pieczenia, który kosztuje 5 zł. Mi się skończył. Serwetki oczywiście standardowo, które są przepiękne, ja bardzo lubię kupować tam serwetki, zawsze uzupełniam zapasy, kiedy jestem w Pepco i w sumie te serwetki bardzo fajnie też wyglądają na stole, trochę podrożały, bo chociaż te kosztują 5 zł, 25 groszy za sztukę, wydaje mi się, że one kosztowały wcześniej 4, a te z kolei 6 zł. No to na pewno o wiele więcej i jest ich trochę mniej. One są może bardziej takie konkretniejsze, no ale mimo wszystko. I w Pepco znalazłam także podkłady, które kupiłam testowo, żeby sprawdzić, jak będą się u mnie <laughs> zachowywać, bo ja kupuję zazwyczaj w Rossmannie takie podkłady. Łatwiej mi się sprząta wtedy klatkę. Te są za 7 zł, 8 sztuk. Jest też takie duże opakowanie za 30 zł, 25 zł, 30 sztuk, ale stwierdziłam, że wezmę najpierw mniejsze, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście to zda egzamin, bo one są cienkie. Ja i tak pod spodem kładę ręcznik papierowy, te podkładki i łatwiej mi się to po prostu wtedy sprząta, także zobaczymy. Nie wiem, czy mieliście, dajcie znać. Na przykład są takie chusteczki dla dzieci w Pepco i one się super sprawdzają. Też jest genialna cena, jeżeli kupujecie cały pak, tam chyba czteropak czy coś takiego, ten box, więc myślę, że jest to godne. Mam nadzieję, że to będzie godne polecenia, bo są zdecydowanie tańsze niż te w Rossmannie. Te w Rossmannie kosztują około, te Baby Dream, około 20 zł. Teraz chyba nawet trochę więcej, a te 7. I jest ich, nawet te są trochę większe. Także jestem ciekawa, dam Wam znać, jak to się sprawdza i czy warto. Mam nadzieję, że warto. I kupiłam sobie na promocji Buty. Chciałam Wam je pokazać, bo często lubicie takie polecajki modowe. Wiem, że to Was interesuje. One były przecenione 45%, więc myślę, że wspaniała gratka. Ja sobie akurat wymieniłam ten rozmiar, bo najpierw wzięłam 37. Mam na przykład baleriny 37 z Tomiego i są super, te 36 były za małe, a te były zdecydowanie za duże, więc wziąłam na 36, tylko że 36 to jest najmniejszy rozmiar, więc jeżeli macie 36, to moim zdaniem one będą dla Was za duże, delikatnie. Są bardzo dyskretne i mają tutaj tylko taki znaczek, są na podwyższeniu, więc dla mnie <laughs> idealnie. Ale tak naprawdę wzięłam je dlatego, że bardzo mi się spodobały. Ja lubię espadryle w okresie letnim, no i oczywiście na przecenach zimowych najlepiej jest takie letnie rzeczy kupować, bo one wtedy mają najlepszą cenę. To jest taki super deal, bym powiedziała, więc na razie je chowam, bo mi się nie przydadzą. Jest mokro, dzisiaj pada deszcz, nie jest zimno, ale jest tak szaro-buro i ponuro. Będę dzisiaj też robiła, słuchajcie, jakiś lunch, taką sałatkę. Wczoraj sobie robiłam tą sałatkę i myślę, że dzisiaj to powtórzę. Będzie powtórka z rozrywki. Wiem też, że lubicie takie przepisy, więc na pewno też coś takiego się pojawi. Ostatni look na girlandę i się będziemy z nią żegnać. Powiało wiosną, wszystko sprzątnęłam, odkurzyłam i umyłam podłogi, jeszcze tylko zostały mi dwa pokoje. Ale teraz przerwa na lunch, więc pokażę Wam sałatkę, którą dzisiaj zrobię. Przygotuję i jest ona bardzo prosta. Zalecam, żeby <laughs> najpierw zamarnować mięso. Ja mam tutaj mięso, które marnuję od wczoraj. Jest to kurczak z ziołami prowansalskimi, czosnkiem, solą, trochę pieprzu można dodać trochę kurkumy i ja tutaj mam jeszcze sos teriyaki. Naprawdę łyżka stołowa do zupy. I ja sobie co jakiś czas obieram czosnek, więc akurat ten czosnek mam przygotowany. I nie muszę już umyty, przygotowany, nie muszę się już w ogóle niczym martwić. Mam tutaj patelnię, którą kupiłam zresztą chyba w Biedronce albo w Lidlu. Wydaje mi się, że w Biedronce, w bardzo dobrej cenie. Ona jest właśnie na wszystkie rodzaje kuchenek, bo też na indukcyjną. No i pokroję ten czosnek na drobne plasterki. Tutaj mam dwie miski, jedną dla mnie, jedną dla mojego męża, taką większą sałatkę zrobię. Mamy rukolę, którą dodam na zimno. Mamy szpinak, który będę też blanszowała. Mam ser kozi, który też, no może zetrę, nie wiem, czy mi się będzie chciało tak brudzić wszystko. Ewentualnie pokroję na jakieś tam drobne plasterki, kiełki jarmużu, kiełki słonecznika i to będzie na ciepło. To dodam na ciepło. Do tego mamy seler naciowy, mamy pak choi, Oczywiście coś tam moje świnki dostaną, natkę pietruszki, więc jakby tak bardzo dużo witamin. Mam też awokado, które dodam, sałatę. Nie wiem, czy to nie będzie za dużo. To też kupiłam w Lidlu i w ogóle w Lidlu sobie kupiłam przepiękną hiacyntę. Zaraz Wam pokażę, ale na razie jeszcze tam jest mokra podłoga. Mam też kalarepę. Ale chyba na razie wystarczy mi ten czosnek. Więc czosnek będzie. W ogóle ostatnio używam bardzo często oleju z pestek dyni. O rany, jakie to jest pyszne. Gdzie ja go kupiłam? Tak sobie teraz myślę. Chyba w Biedronce. Jak patrzę na to, tak, Biedronka nawet jest napisane. Biedronce już mi się kończą, muszę się do Biedronki wybrać, bo ostatnio w Biedronce dawno nie byłam. Powiem szczerze. Wiecie co? Jeszcze w tym roku nie byłam w Biedronce. Także czas to zmienić. Mam czosnek pokrojony, dodaję olej i ja dodaję, słuchajcie, olej z ryżu. Jeżeli chodzi o gotowanie, znaczy no, pieczenie, smażenie, do gotowania to raczej, no czasami kapkę na przykład do makaronu, ale to zależy, jaki mam makaron. Jest trochę tutaj oleju i może jeszcze dodam pestki, wiecie co? Ja tak się zastanawiam, czy to nie będzie trochę za dużo. Więc dodam pestki i zrobię moim świnkom, muszę chyba inny nóż użyć, bo ten nóż jest z czosnkiem, <laughs> więc może nie dla świnek. Dobrze, więc nie działa mi na tym palniku ta patelnia, ciekawe bardzo. I teraz dla świneczek, co ja tutaj dla nich mam? Wezmę ten seler naciowy, ukroję kawałeczek. W ogóle ostatnio myślałam, żeby zacząć sobie wyciskać soki, więc chyba też to uczynię. W sumie też dlatego kupiłam tego selera naciowego, oczywiście dla świneczek wiadomo również, ale nie tylko. Jest bardzo zdrowy, bardzo, bardzo. Kroję, no myślę, że jedno wystarczy. Umyjemy i pokroimy. Mam tutaj już przygotowane dwie miseczki. Umyłam pak choi, zaraz będę kroić. Mam również kurczaka i będę go dodawała na patelnię. Tutaj mam seler, czosnek, pestki słonecznika, no i trochę soi. Także robimy miejsce dla kurczaczka i dodaję. Czy mi się to uda jedną ręką? Możliwe. No tak.
I większe mam kawałki i się tym w ogóle nie przejmuję. Można to przecież pokroić. Możecie też zamarynować takiego kurczaka i oczywiście w panierce podać, kotlety zrobić. Ale fajnie, bo im dłużej stoi, tym jest oczywiście smaczniejszy. Jest to logiczne. Ho, ho, ho. Tutaj zresztą też miałam czosnek taki nie z proszku, tylko krojony, wtedy super aromat. No i czekamy. Dodałam już olej z pestek dyni i trochę sałaty. Tak on wygląda z bliska. I teraz awokado. No i ser kozi. Ale to na końcu ten ser. Halo, holu, centrolu. Dzień dobry. Po raz setny. <laughs> Hejka. Chodźcie tu, maluszki. Ciekawe, czy wyjdą, ale pewnie nie. Więc moje szczęście, bo kamery akurat nie wyjdą. O, tak naprawdę bardzo lubią liście. I dam im też tutaj takie dwa kawałeczki. O, pyszne. O, wyszły. Tutaj mam drugi hamak, bo im piorę. Za każdym razem jak zmieniam klatkę, to im piorę drugi hamak i właśnie muszę go wyprać. Teraz dodałam kiełki słonecznika, szpinaczek. Przewróciłam kurczaka. Dużo szpinaku. Jeszcze więcej. W zasadzie wszystko podam. Co mam? I zaraz pak choi i gotowe. Mamy pak choi i teraz mieszam, żeby te liście też przeszły tym czosnkiem i chyba dodam jeszcze troszeczkę teriyaki sosu, tak myślę, wiecie? Czemu by nie? No, tak zrobię. Dobrze. Mamy taki teriyaki. O, wystarczy. Mieszamy, blanszujemy i zaraz jemy. Kurczak moim zdaniem jest idealny. Teraz będzie taki mięciutki. Taki jak powinien być. Na deser zrobię kruche ciasteczka. Jakiś czas temu z dziewczynkami robiliśmy.
Ja sobie to mrożę i później dostawiam. Tak w sumie nawet wystarczy, bo one i tak się rozleją. Także dwa takie na smaczki. Resztę chowam. Po obiedzie smaczki są już w piekarniku, a tutaj mamy gotową sałatkę na ciepło i przekładam teraz kurczaka do miseczek. No i sałatkę mamy gotową, jednak pokroiłam takie niedbałe plastry, ten ser kozi. Mamy kiełki. No i smacznego Wam życzę. Jak widzicie, można to modyfikować i dodawać co się chce. No i proszę, jakie pyszne wyszło. Kruche ciasteczko na deser. Yummy!